Witam bardzo gorąco i serdecznie i z okazji jedenastego listopada będę zbierał pozdrowienia od Polaków mieszkających w Polsce dla tych mieszkających w Norwegii. Zapraszam.
Żeby na święta ryby dali.
Żeby ryby dali.
Ryby dali, no bo mało dorsza jest.
Żeby pokój był.
No.
Proszę pana, żeby ludzie się miłowali, szanowali nawzajem.
Wszystkiego najlepszego i radujmy się wolnością i z niej korzystajmy.
Mało dają ryby?
Mało jest ryby.
Dla syna, synowej i dla wnuczków.
W Norwegii?
Którzy, tak, Norwegii.
W jakim mieście?
Tam y, Smokosze, Smokoszet za, za Oslo, tam coś niedaleko Oslo.
Aha. Długo, długo tam są?
A już chyba z dwanaście albo trzynaście lat.
To długo. Zostają?
No, sporo czasu.
Zostają?
No na razie no już osiedlili się, dom kupili. i tak dalej.
A był pan u nich?
No kilka razy, teraz byłem we wrześniu na, na dwa latka, na wnuczki, Urodziny, także...
Dla nich, dla... aha, aha. I jak się podoba?
Żyją tam jak się należy, nie?
Jest dobrze, wszystkiego dobrego.
No.
Zimą chyba trochę tam za zimno, nie?
No czasami jest zimno.
Nie, tutaj w Oslo nie jest tak tragicznie, tam dalej na północ.
Tak, tam jest coraz, coraz zimniej, coraz ciemniej, no.
od Bergen się zaczyna, Od, od Bergen się zaczyna już zakręcanie bocianów.
Aha. <laughs> Nie ukrywam, że ma pani piękny...
Norwegia, proszę pana, to jest bogaty kraj i Polacy niech wracają do Polski.
Mają wracać, Ale jak wszyscy by wrócili naraz, to by nie będzie miejsca.
tak. Dobrze. Nie, Norwegia to nie jest biedny kraj.
Nie jest, dobra, to niech wracają.
Nie, no nie tylko wracają, ale niech uczciwie pracują.
A tam pracują.
Proszę pana.
Nie chce pani rozmawiać.
Ja jestem emerytem, więc nie może pan ode mnie wymagać, żebym jeszcze wspomagała.
Dobra, ja uśmiechu i tak pani, ja zbieram pozdrowienia dla Polaków w Norwegii. A panią kiedyś, panią rozmawiałem, pani tak pani tańcowała, że... Ale ko kocie ruchy rewelacja.
Ale proszę mi dać tylko gumkę i zrobię koka.
Nie, ma, za mało mam włosów. Pani już wymalowana?
A czemu w Norwegii?
Bo ja pracuję dla takiego portalu dla Polaków w Norwegii. Bo my robimy, przygotowujemy to. Proszę pani, od pani z najpiękniejszymi ustami dla Polaków w Norwegii pozdrowienia.
Słuchajcie, wszyscy, wszyscy Polacy, i dziewczyny, i chłopaki, trzymajcie się, wracajcie do Polski, nie siedźcie w Norwegii, tutaj jest tyle pracy, że trzeba by było na nas robić, a nie na Norwegów.
To, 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 ja
Tak, pozdrawiam, pozdrawiam, o, we dwójkę pozdrawiam, wszystkich, pozdrawiam, tak.
wszystkich? Co do jednego?
Co do jednego i dziewczynki.
I dziewczynki, Dobra.
No.
Zbiera życzenia dla Polaków z Norwegii, To ja chcę powiedzieć, niech pan im powie, żeby wracali do Polski.
Tak. Wszyscy?
Wszyscy!
O kurde, to będzie dużo, dużo ich przyjedzie.
No tak.
Ale jak wszyscy wrócą, to nie będzie miejsca.
Będzie miejsce, będziemy wtedy co...
Pani coś ogarnie.
Ja ogarnę.
Zdrowia przede wszystkim, zdrowia. Najważniejsze zdrowia.
Bez zdrowia Jak lubią ten, bo tutaj...
szczęścia, tak.
Lubią, niech sobie biorą coś, to prześlemy.
taka, Taka wystawka, a pan prześle, a tam jest drogi alkohol.
Ale tam, ja przewiozę, przelecę, bo tam mam kuzynkę, nie?
A, pan w jakim mieście?
A ja nie pamiętam teraz.
Długo, długo mieszka?
I Tam, gdzie te krokiem skocznie są te duże te.
Tam jest parę skoczni, no.
A no.
A długo mieszka?
No już mieszka kupę czasu.
Wraca, nie wraca?
Nie, nie, mój tam jest tego, ale mo może wróci, bo tu mieszkanie kupuje.
A, no to może jak będzie już taka Bardziej, bardziej, no to wtedy wróci, nie?
Tak, tak. Tak jest.
Wszystkiego dobrego.
Pozdrowienia. Ale chłopaków w pierwszej kolejności.
Dzięki wielkie.
Jak przywiozę, to ich poczęstuję.
Dobra, dzięki.
No to pozdrowienia dla mojego zięcia, Huberta.
Zięcia W Norwegii?
Oczywiście.
W jakim mieście?
Oj, nie wiem, nie wiem, córka, nie pamiętam.
A i jak długo jest?
Y, pięć, szósty rok.
Szósty rok. Podoba się? Zostają? Wracają? jeszcze wiadomo?
Znaczy nie, nie, on niby zostaje.
Aha, dzieciaki mają?
Nie, jeszcze nie.
Jest, ale się tam coś będzie działo.
Coś się dzieje, coś się dzieje.
Dobra.
No, wszystkiego najlepszego, przede wszystkim uśmiechu, bo tam e, wiadomo, jest mniej słońca, to jest chłodniej, no to...
Jest chłodniej.
E,
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego.
Pytanie, zbieram pozdrowienia od Polaków w Polsce do Polaków w Norwegii. Tych, którzy...
Od Polaków?
Od Polaków w Polsce do Polaków w Norwegii.
Ale to do, od Polaków pan zbiera, to nie? To,
No, to pozdrawiamy. A pan pozdrawiacie.
Pozdrawiamy.
A pan, pan nie, pan nie pozdrowi?
Ja pozdrawiam wszystkich zawsze.
Dzięki, miłego dnia, dzięki.
Pana też pozdrawiam.
O, super! Bardzo Zdrówka.
Życzę wszystkim dużo zdrówka.
I, i tyle, krótko, ale... ale...
Pomyślności i zdrowia. Przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia.
Żeby pamiętać o tym, co było i żeby historia się nie powtarzała.
W siedemnastu latach wracają z Niemiec do Polski.
Aha, no to fajnie.
No. Zarobieni wracają.
Zarobieni wraca- Tu będą wydawać.
No i teraz, i teraz tutaj trzeba inwestować nasze pieniądze, właśnie w naszym kraju.
Dobra.
<laughs> Tam trzeba zarabiać.
A jak, a jak, pyta, jak kurczaczki dzisiaj?
tu... Ale no bardzo dobrze, są, ale super, nie czuje pan zapachu?
Bardzo dobrze. A to- No nie, ładnie pani. A powie pani, czy w obiadowej porze najwięcej się sprzedaje?
Znaczy nie ma reguły.
Aha. Ktoś na śniadanko, ktoś na kolacyjkę.
Nie ma reguły. Nie, bo nieraz właśnie wcześniej starsi ludzie kupują, a po południu już ci wracający z pracy.
Młodzi, no jak ci z Norwegii wrócą, to może...
Mo- mo- No i wtedy będzie, o to chodzi.
A o to chodzi. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, dzięki, pozdrawiam.
No, dzięki bardzo.